Cześć! Dzisiaj porozmawiamy o cudownych roślinach, które są uwielbiane przez napa- naprawdę wiele, wiele ludzi. Cudowne rośliny, które idealnie się sprawdzą na balkony i tarasy. I dzisiaj Wam właśnie o nich opowiem, żeby Wam cudownie kwitły, ponieważ w tym roku posadziłem sobie pelargonie i nie wiecie, jak one bujnie kwitną. I to za sprawą paru kluczowych elementów. Już Wam zaraz powiem, yy, powiem, jakich rzeczy używam, jakich nawozów i co robię, żeby cudownie kwitły. Zapraszam na ten film. Pelargonie sadzimy po piętnastego maja. Tak, żeby właśnie nam ich nie omroziło, żeby nie trzeba było po prostu chować je na noc, ponieważ e, temperatury e, mogą, e, niskie temperatury mogą po prostu ją zniszczyć, więc e, to jest taka informacja. Teraz do jakiej ziemi sadzimy? Najlepiej, żeby ta ziemia była em, do pelargonii specjalnie, ponieważ będą cudnie kwitły. Natomiast możemy zmieszać do pelargonii z uniwersalną. To też da super efekt. Tutaj właśnie e, zmieszałem obie te ziemie. E, ja, słuchajcie, dałem sobie nawóz organiczny. E, powiem, jaka to firma, Compo e, Bio. Słuchajcie, sprawdził mi się idealnie. To może dlatego właśnie te pelargonie tak cudnie kwitną. Zmieszałem sobie z ziemią, zresztą był o tym filmik. Zmieszałem sobie mm, z ziemią i później nic nie robiłem. Tak kwitną. Natomiast później podlałem sobie, podlewałem sobie biohumusem, um, biohumusem um, z dżownic kalifornijskich. I jeszcze jak kiedyś się podlewałem sobie um, ogórki takimi e, rozpuszczonymi drożdżami, nawóz drożdży, to też właśnie sobie dałem, bo to nie jest jakby taki nawóz, e, który Wam, nie wiem, da jakieś składniki. On ma za działanie przy, y, dać taką siłę przyswojenia tych składników, które już daliśmy do, dla tych pelargonii, więc żeby te pelargonie mogły jakoś y, lepiej to czerpać. Jak widzicie, no coś cudownego, pięknie kwitną. E, naprawdę w tak małej doniczce ledwo co się mieszczą, bo po prostu tak e, mają bardzo dużo pączków e, i chyba mi się najlepiej udały. Mm, stosuję właśnie nawozy różne i to dlatego tak e, cudownie wyglądają. Więc e, naprawdę pelargonie potrzebują takiego e, porządnego nawożenia, ponieważ musicie wiedzieć, że pelargonia to jest roślina bardzo, <laughs> ależ to bardzo żarłoczna. Najlepsze stanowisko dla pelargonii to jest słoneczne. Ustawcie pelargonię w, w słonecznym miejscu, a będzie się czuła tam idealnie. Teraz jeszcze jaką doniczkę wybrać? Doniczki mamy naprawdę przeróżne, ale jeśli chodzi o plastikowe, co o Was Wam powiem, mamy przeróżne i białe, i czarne, i brązowe, jasne. I powiem Wam, że najlepiej sadzić w jasnych, ponieważ jasny, biały odbija na przykład słońce, więc te rośliny nam się nie zaduszą. Natomiast gdy mamy czarną doniczkę, to te pelargonie będą się źle czuć i też podejrzewam, że będzie trzeba po prostu częściej podlewać. Więc moim zdaniem wybierajcie jasne doniczki. Podlewamy w miarę możliwości. Ja, słuchajcie, podlewam wtedy, kiedy widzę, czyli wbijam palec w ziemię i gdy jest mokry palec, czyli ziemia jest mokra, no to po prostu nie podlewam. Natomiast myślę, że w taką upalny dzień, no to nawet codziennie trzeba będzie podlewać, czy nawet dwa razy dziennie, dlatego że no jak jest, nie wiem, prawie trzydzieści stopni, no, no to trzeba będzie bardzo dużo podlewać. Natomiast możecie użyć hydrożel, który Wam ułatwi tą sytuację i nie będzie aż trzeba tak dużo tego tak podlewać, jeśli ktoś w ogóle nie ma za dużo czasu. Podsumowując, jest to idealna roślina dla każdej osoby. Myślę, że każdy sobie z nią poradzi. Nawet jeśli troszeczkę zapomnicie o niej, nic się nie stanie. No jest to cudowna roślina do słońca, na pewno nic się z nią nie stanie. Więc dziękuję za tą uwagę, za uwagę. Proszę o komentowanie, subskrybowanie mojego kanału i dawajcie łapki w górę. Do zobaczenia. Pa!